Dzień dobry. Sytuacja jest wyjątkowa, ponieważ wirus sieje spustoszenie w Polsce i na świecie i w środę premier odwołał zajęcia we wszystkich szkołach i uczelniach. U nas też laboratoria i wykłady w tradycyjnej formie zostały odwołane. Jednak zalecenie jest, aby wykładowcy przygotowali w miarę możliwości zajęcia przez internet. Czyli w sumie nic się nie zmieniło, bo wykłady, większość, nie wszystkie, i tak były udostępnione dla studentów w internecie, a frekwencja na wykładach jaka była, taka była również przed pandemią. Z ćwiczeniami też nie powinno być problemu, bo te typowe ćwiczenia wyglądały tak, że ściągaliśmy sobie z serwera uczelni listę zadań, przerabialiśmy tę listę zadań na zajęciach, prowadzący mógł podejść do każdego i ewentualnie nakierować, czy nakierować całą grupę ogólnie. To można zrealizować w przestrzeni internetowej równie łatwo. Nie wiem, wysłać maile albo nawet jakiś czat głosowy czy coś. Ale jak to będzie zrealizowane? Nie wiem. Nie ma oficjalnych informacji od prowadzących jeszcze, dlatego jak na razie wolne. <laughs> No ale sprawa jest ważna, nie ma żartów. Lepiej przeczekać okres, kiedy się ta zaraza rozprzestrzenia w domu, aniżeli ryzykować zdrowie i życie tysięcy studentów, skoro można wdrożyć łatwo i szybko środki zapobiegawcze. Pozdrawiam wszystkich i życzę zdrowia. Koniec.